Godzina dziewiąta. Eee, startujemy spod róż, wiatrów, pokoje gościnne, bar na samym szlaku. Eee, Velo. Polecam. Z, ze szczerą chęcią swojego drugi, ale czysto nowo, bo porozmawiałem z właścicielem przy tego szlaku, który do, do, do sali weselnej, pokoi gościnne, które wydaje, wynajmuje rowerzystom. Obok jest mol, więc można śmiało się kierować i od razu się znajdzie. Można coś zjeść, posiedzieć i tak dalej. To jest na chwilę obecną tyle. Startujemy ostatni dzisiejszy e, odcinek do ostatniego noclegu. Zobaczymy, co przyniesie. No, kawałek jest spory. Nowa Pasłęka. I będziemy już nad zalewem. Do zobaczenia dalej. No i właśnie, no i właśnie jadąc tym szlakiem widać pozostałości e, szlaku kolejowego. E, tu jest pozostałość stacji Dzikowo Iławeckie. E, ogólnie przejazdy na Green Velo tymi odcinkami po byłych szlaku kolejowym, no to jest ok, to jest bardzo dobre, bo tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałem, rowery ubite i nie ma tej tarki. Taki śród może być. Tak to wygląda pozostałości kolejowe, które powoli zabiera natura. I za miejscowością Kandyty ee, ścieżka rowerowa została wybudowana wzdłuż drogi. I tak to się po prostu przedstawia, jak mamy przed oczyma. E, jedziemy, aby zdobyć dzisiaj kolejny cel naszej wyprawy.
I wiatr wieje znowu. I my mamy całą wyprawę pod wiatr. I chyba się to tak już nie zmieni. I mor kwiatkowo, jak dobrze pamiętam. <clears throat> Wiadomo, te mory już takie trochę zapuszczone w tych małych wsiach. Chwila przerwy. Droga na razie pozytywna. Godzinę około dwudziestu kilometrów udało się zrobić, ponieważ jest to ścieżka rowerowa, asfalt. No i ten kawałek tam y, po szlaku kolejowym. Y, I lecimy dalej. No i lecimy cały czas drogą gminną, asfaltową. Tfu, tfu. Od Górowa Iławeckiego na, na, e, na stan dróg nie mogę narzekać. Dlatego kilometry lecą. Nie jest to taki jak odcinek jak do Górowa Iławeckiej ostatni, że dziura dziurą pogania. Tu noś normalnie. No jest pofałdowane z górki pod górkę, ale wszystko na jakimś sensownym podłożu, więc nie ma żadnego problemu. I kolejny mor. trzy minuty przerwy, picie. I do miejscowości Pieniężno mamy dwanaście kilometrów. Droga chyba teraz opowiadań właściciela Róży Wiatrów będzie po skrócie. Zobaczymy, czy dwanaście kilometrów pójdzie łatwo, czy pójdzie ciężko. Tak po <clears throat> jeździe około dwunastu kilometrów w takiej tarce, jak było od tego ostatniego moru, dojechaliśmy do Pieniężna. Można tu e, sobie też pozwiedzać. E, chociażby klasztor świętego Werbistów, stare zabytki. Małe miasteczko, ale coś zawsze można zobaczyć. Jesteśmy wskazów, więc do wyboru, do koloru. A my podejrzewam, że zwiedzaliśmy nieraz już Pieniężno, to będziemy śmigać dalej powoli sobie do przodu. Wyjechaliśmy z Pieniężna. Się zrywa wiatr mocniejszy. Chyba tym razem idziemy do najbliższego moru. Co niecały jak będzie. Zrobimy chyba godzinę przerwy, zobaczymy, jak się z pół godziny sytuacja rozwija. I spokojnie pomyślimy. Ogólnie jest dwunasta trzydzieści, więc czas jest dobry. Pogoda gorzej.
Tak na szybko yy, zgromadzenie księży werbistów po drodze na Green Velo za kawałek za Pieniężnem. Zaczyna padać. To tak na szybko. Co robimy? Lecimy dalej do moru. Kurtka ubrana, zabezpieczone. Próbujemy dalej walczyć z drogą. Postój na morze w Kanitach za Pieniężnem. Przestało padać. Chwilowo. I tak robimy, robimy odpoczynek. Jest godzina prawie że trzynasta. Coś trzeba by było zjeść. Bo do Braniewa e, chyba już nic ciekawego nie będzie. Zostało nam niecałe około czterdzieści kilometrów do e, celu, czyli do Pasłęki, Nowej Pasłęki. Obiad na morze w Ka-, Kajnitach, jak dobrze kojarzę, e, za Pieniężnem. Zjedzony, cisza, spokój. E, deszcz przestał padać, słońce wyszło, jak widać. Idziemy. Według map e, do Braniewa nic już ciekawego nie ma podobno. Zobaczymy. Może jedynie tylko droga nas zaskoczyć pozytywnie lub negatywnie. Kawałek od moru drogą śrutową. No, dało się przejechać. Wychodzi później na drogę asfaltową. Eee, mamy tu znaczek, ale to tak przed chwilą nam śmignął tir do ładunku drewna, no to aż zawiało. Zobaczymy, lecimy. Czas nagli czy nie nagli. Mamy trzynastą trzydzieści. Spiny nie ma już żadnej. No i dłuższy odcinek już. Jedziemy drogą asfaltową. Według tego, co podaje aplikacja Green Velo, czyli kształtowania terenu, chodzi mi w tej materii, to że będziemy mieli cały czas do Nowej Pasłęki, prawie że z górki. Zostanie nam jeszcze przecięcie drogi ekspresowej S dwadzieścia dwa. Zobaczymy, jak to jest to rozwiązane.
No taką drogą to ja przyznaję się mogę pociągnąć i zbić kilometrów bardzo dużo. Drogą szrutową, tarką to się nie da. Droga cały czas tak prowadzi. No tym razem za tym morem, nie wiem, tam z trzy cztery kilometry takim e, drogą polno-rolniczą. Trochę tarki słabej, ale na szczęście. Reszta to cały czas tak, asfalcikiem bocznym, cisza, spokój. Oznaczenie jest. I w kółko staję, zaraz staję, raz ubieram, raz ściągam kurtkę, bo nie wiem, jak to z tą pogodą ma być. Najlepsza odpowiedź: dociągnąć się do celu. I voilà. W miejscowości Szyleny przekraczamy dołem drogę krajową S dwadzieścia dwa i jedziemy dalej tak samo asfalcikiem, więc na razie droga nam sprzyja. No i kilometry naprawdę uciekają bardzo szybciorem. Nie jest to męka. Tylko tak cały czas jest jeszcze z górki, a ci, co jadą z, załóżmy, Braniewa, to mają cały czas pod górkę i to ostro. Cały czas. W miejscowości Szylany, to znaczy w miejscowości tak bardziej Szylany, droga odbija znowu w drogę polną, szutową, więc jedziemy. Bo do Braniewa nie zostało za wiele, więc dociągnijmy się do Braniewa i pomyślimy, co dalej. Więc tak to jest. Długi odcinek był po asfalcie, no tak wygląda. Tu chyba mamy pola, to jest kukurydzy. Taka jeszcze jedna dygresja od Pieniężna. Cały czas jadę. Nie ma żadnego sklepu. To tak jakby ktoś jechał. Zresztą ogólnie to na tej, na Green Velo zawsze półkę, jakiś baton i dużo wody e, na trasie w zapasie trzeba mieć, ponieważ nie ma żadnych sklepów na długich odcinkach. W miejscowości Bobowiec szlak rowerowy wpada normalnie na ścieżkę rowerową. I co dalej?
I dalej znowu droga szrutowa. Naokoło. No cóż, dobra. Idziemy Green Velo, to jedziemy Green Velo. Nie będziemy już kombinować. I kawałek drogi gruntowej i znowu asfaltowa. Tak dość ciekawie kluczy. E, ogólnie przemyślenia po już sporym kawałku przejechaniu tego Green Velo. Czasami tak śmiesznie kluczy, gdzie można to zrobić bardzo krótko i są czasami naprawdę takie objazdy. Ale to już trzeba to przejechać i sprawdzić, wtedy można wyciągnąć wnioski. A my już zbliżamy się do Braniewa. Braniewo! Udało się nagrać. Mamy godzinę piętnastą trzydzieści. Wjeżdżamy do Braniewa. Zobaczymy, co tu ciekawego. No i Braniewo, centrum, mury obronne. No i idziemy, czy tam jedziemy, jak już ktoś woli, do przodu. Szlak biegnie e, przez centrum, tak jak w Lidzbarku Warmińskim. No i ścieżka z Braniewa po kluczeniu w prawo, w lewo, góra, dół i tak dalej. E, wychodzi wzdłuż rzeki Pasłęka do Nowej Pasłęki. A w Braniewie spotkała nas nieprzyjemność mała, lekka stłuczka, no i powodem tego jest ósemka na przednim kole, dlatego tak skrzypi. I do Elbląga przynajmniej takie atrakcje jeszcze doszły. No i ostatni odcinek pięciu kilometrów zaczął się po płytach. Więc tak to się przedstawia.
Niemałe niedogodności. Podejrzewam, żebyśmy już w Nowej Pasłęce byli. Później trzeba powiedzieć, że e, ścieżka Green Velo do Nowej Pasłęki, ostatni odcinek, biegnie na wale. No, jest skoszony o dziwo. To znany nam temat. I słabo. Po prostu słabo. No na końcu przychodzi ta ścieżka w asfalt, więc można jechać równolegle płytami e, lub górą. Polecam płytami. Ja zrobiłem trochę tak, trochę tak ten odcinek. No i wjeżdżamy do Nowej Pasłęki. Trzy słowa na koniec. Dojechali po przebojach do Nowej Pasłęki. Zalogowani. Eee, no i tyle. Tak dzień się kończy. Zobaczymy później jeszcze na spokojnie obejdziemy okolice. Na razie, cześć.